Silnik zaharczał i zgasł pośrodku otwartej przestrzeni. Znowu pot spływał po jego plecach, gdy walczył z dźwigniami Cromwella. Pięćset metrów dalej niemieckie działa mogły obudzić się w każdej chwili. Przekleństwo brytyjskiej inżynierii, pomyślał. Na horyzoncie kolumna Shermanów sunęła bez przeszkód, zostawiając go na pastwę losu. W powietrzu unosił się zapach spalonego oleju i strachu. Maszyna, która miała być jego zbroją, stała się jego więzieniem. Porucznik Grayson stał w cieniu bombardowanej fabryki w Coventry, wpatrując się w lśniącą maszynę z mieszaniną dumy i niepewności. Cromwell Mark Pierwszy był najnowszym cudem brytyjskiej inżynierii, pełnym obietnic przewagi nad niemieckimi panzerami. Chłodny listopadowy wiatr przenikał przez szczeliny zniszczonego budynku, przynosząc ze sobą zapach spalenizny i wilgotnego metalu. Widział, jak mechanicy z determinacją dokręcali ostatnie śruby, poprawiali gąsienice i polerowali pancerz, jakby te kosmetyczne zabiegi mogły przesłonić fundamentalne wady konstrukcji, o których szeptano po kątach warsztatów. W oddali wyły syreny przeciwlotnicze, przypominając o nieustającym zagrożeniu z powietrza, które stało się codziennością brytyjskich miast. Grayson przesunął dłonią po chłodnym pancerzu, czując pod palcami drobne niedoskonałości metalu, niewidoczne dla oka, ale wyczuwalne dla człowieka, który miał powierzyć temu stalowemu bestiariuszowi swoje życie. Potężny silnik Rolls-Royce Meteor, zaadaptowany z lotniczego Merlina, miał być dumą tej maszyny, zapewniając prędkość i zwrotność, której tak rozpaczliwie potrzebowali na polach bitew kontynentu. Szef mechaników, starszy sierżant Wells, podszedł do niego, ocierając zabrudzone smarem dłonie o zniszczony kombinezon. Jego twarz nosiła zmęczenie setek godzin spędzonych nad tymi maszynami, próbując naprawiać błędy konstruktorów w warunkach polowych. To najlepsze, co możemy zrobić, sir, powiedział cicho, jakby nie chciał, by stalowy kolos usłyszał jego słowa zdrady. Ale silnik jest zbyt potężny dla tego sprzęgła. Mówiłem im o tym w Londynie, ale oni chcieli prędkości za wszelką cenę. Deszcz zaczął bębnić o dach zniszczonej fabryki, tworząc metaliczną melodię, która współgrała z odgłosami pracy mechaników. Grayson wsłuchiwał się w ten rytm, myśląc o deszczu pocisków, który wkrótce będzie musiał przetrwać we wnętrzu tego pojazdu.
Maszyna lśniła w półmroku jak obietnica, jak modlitwa odlana w stal i uzbrojona w działo. Czy ta modlitwa zostanie wysłuchana, gdy znajdą się na polu bitwy? Amerykańskie Shermany przybyły wczoraj do portu w Southampton, kontynuował Wells, spoglądając w kierunku wyjścia, jakby mógł dostrzec przez zniszczone ściany konwój wrogiej technologii. Proste maszyny, ale podobno niezawodne jak szwajcarskie zegarki. Słyszałem, że ich mechanicy śpią w nocy, podczas gdy my... Dis zawiesił głos, wskazując na grupę zmęczonych ludzi, którzy nawet w tej chwili klęczeli pod brzuchem Cromwella, próbując zapobiec kolejnemu wyciekowi oleju. Grayson skinął głową, czując ciężar odpowiedzialności za życia młodych mężczyzn, którzy mieli wkrótce obsadzić te maszyny. Cromwelle miały być ich tarczą i mieczem, ale co jeśli staną się ich grobowcami z powodu banalnej awarii mechanicznej? Z tą myślą wyszedł na deszcz, pozwalając, by zimne krople zmyły z jego twarzy wyraz niepokoju, którego nie mógł pokazać swoim ludziom. Sierpniowe słońce prażyło bezlitośnie rozległe wrzosowiska Salisbury Plain, gdzie miał się odbyć Exercise Dracula, bezpośrednia konfrontacja brytyjskiego Cromwella z amerykańskim Shermanem. Porucznik Grayson stał na niewielkim wzniesieniu, obserwując, jak kolumna czołgów ustawia się na pozycjach startowych. Pot spływał mu po skroniach, a mundur przylepiał się do ciała w dusznym powietrzu wypełnionym zapachem rozgrzanego metalu i spalin diesla. Ćwiczenia miały trwać kilka tygodni i obejmować dystans dwa tysiące mil, mający symulować rzeczywiste warunki kampanii w Europie. Amerykański oficer łącznikowy, kapitan Reynolds, stanął obok niego, nonszalancko żując gumę i z uśmiechem obserwując przygotowania. Jego pewność siebie drażniła Graysona, który przez ostatnie tygodnie walczył z ciągłymi awariami swoich maszyn. Piękne maszyny, te wasze Cromwelle, zauważył Reynolds, wskazując na lśniące w słońcu brytyjskie czołgi. Szybkie jak błyskawica, jak słyszałem. Ale wiecie co, poruczniku? W wyścigu nie zawsze wygrywa najszybszy. Czasem wygrywa ten, który po prostu dotrze do mety. Ziemia pod ich stopami zadrżała, gdy pierwszy z Cromwelli uruchomił silnik. Potężny ryk meteora wypełnił powietrze, przyprawiając o dreszcz ekscytacji zgromadzonych żołnierzy. Grayson poczuł mimowolny przypływ dumy. Ten dźwięk był jak ryk brytyjskiego lwa, potężny i majestatyczny. Shermany odpowiedziały swoim miarowym, znacznie mniej imponującym warkotem.
Były prostsze, mniej eleganckie, ale w ich monotonnym dźwięku było coś uspokajającego, jak w biciu zdrowego serca. Grayson wsiadł do swojego pojazdu, zajmując miejsce dowódcy. Wnętrze czołgu było ciasne i duszne, wypełnione zapachem metalu, smaru i potu poprzednich załóg. Przez wizjer obserwował rozciągające się przed nimi wrzosowiska, które przez następne tygodnie miały stać się ich domem, poligonem i sprawdzianem. Wiedział, że gdzieś tam czekają przeprawy przez rzeki, strome wzgórza, błotniste doliny i wszystkie inne przeszkody, które Europa mogła rzucić pod gąsienice ich czołgów. Wszystkie jednostki, ruszamy za pięć minut, zatrzeszczało w radiu. Grayson sprawdził wskaźniki, dotknął dla szczęścia małej fotografii rodzinnej przyczepionej nad stanowiskiem i dał sygnał swojej załodze. Mechanik kierowca, kapral Jenkins, nerwowo sprawdzał wszystkie przyrządy, jakby w obawie, że maszyna odmówi posłuszeństwa, zanim w ogóle opuszczą linię startu. Wszystko w porządku, sir, zaraportował, ale w jego głosie nie było pewności, która powinna towarzyszyć tym słowom. Z oddali dobiegały odgłosy kontrolowanego ostrzału artyleryjskiego, mającego symulować warunki bojowe. Niebo przecinały samoloty rafu, dodając realizmu całemu ćwiczeniu. Grayson wiedział, że stawka jest wysoka. To nie był tylko test maszyn, ale test filozofii, brytyjska wiara w prędkość i teoretyczną przewagę przeciwko amerykańskiemu pragmatyzmowi i prostocie. Gdy rozległ się sygnał do wymarszu, Cromwell ruszył płynnie do przodu, jego silnik śpiewał jak dobrze nastrojony instrument. Ale Grayson nie potrafił pozbyć się uczucia, że ten piękny śpiew może wkrótce zamienić się w charkot konania. Trzy dni po rozpoczęciu Exercise Dracula deszcz padał nieprzerwanie, zamieniając trasy przejazdu w błotniste pułapki. Kolumna Cromwelli przedzierała się przez podmokły teren, a każdy metr był walką z naturą i technologią. Porucznik Grayson, zmęczony i przemoknięty, siedział na wieży swojego czołgu podczas krótkiego postoju, obserwując, jak mechanicy grzebią pod pancerzem trzeciej maszyny w kolumnie. Krople deszczu uderzały o metal z monotonnym, hipnotyzującym rytmem, zagłuszanym co jakiś czas przekleństwami sfrustrowanych techników. W powietrzu unosił się charakterystyczny zapach palonego oleju, który w ciągu ostatnich siedemdziesięciu dwóch godzin stał się nieodłącznym towarzyszem brytyjskiej kolumny. Grayson zacisnął szczęki, obserwując, jak na horyzoncie majaczy kolumna Shermanów, poruszająca się z irytującą regularnością, niewzruszona warunkami pogodowymi czy terenem.
Amerykanie byli już o niemal dwadzieścia kilometrów przed nimi, a dystans ten powiększał się z każdą awarią w brytyjskich szeregach. Ironia sytuacji nie umknęła uwadze Graysona. Ich szybsze teoretycznie maszyny zostawały w tyle przez ciągłe przestoje. Sierżant Wells podszedł do niego cały ubrudzony błotem i olejem silnikowym. Jego twarz była maską zmęczenia i frustracji. To sprzęgło, sir, powiedział, nie kryjąc rezygnacji w głosie. Nie wytrzymuje momentu obrotowego silnika. To już trzecia awaria tego typu. Możemy to naprawić, ale potrzebujemy części, których nie mamy na stanie. I czasu, dużo czasu. Wiatr przybrał na sile, przynosząc ze sobą zapach wilgotnej ziemi i odległych ognisk, przy których grzali się amerykańscy czołgiści, podczas gdy Brytyjczycy walczyli z własnymi maszynami. Grayson spojrzał na swoich ludzi, przemoczonych, zmęczonych, z twarzami naznaczonymi frustracją i rozczarowaniem. Byli najlepszymi mechanikami, jakich Wielka Brytania mogła zaoferować, a jednak stali bezradni wobec fundamentalnych błędów konstrukcyjnych. Ile czasu? Zapytał, wiedząc, że każda godzina postoju to kolejne kilometry przewagi dla Amerykanów. Wells wzruszył ramionami, patrząc na ciemne, burzowe chmury wiszące nad ich głowami. Przy tej pogodzie, co najmniej do rana, i to jeśli przestanie padać. Radio zatrzeszczało, przynosząc wiadomość z dowództwa. Głos pułkownika Harrisona brzmiał na zmęczony i zirytowany. Raport sytuacyjny, Grayson. Dlaczego stoicie? Shermany są już przy punkcie kontrolnym, Charlie. Powtarzam, dlaczego stoicie? Grayson chwycił mikrofon, czując, jak wstydu rozpala jego policzki. Awaria techniczna, sir. Pracujemy nad tym. Ruszymy najszybciej, jak to możliwe. Krótkie, pełne dezaprobaty milczenie, a potem suche. Zrozumiano. Przyspieszyć naprawy. Koniec. Tej nocy, gdy większość załóg spała zwinięta w przemoczone koce pod czołgami, Grayson siedział przy małym ognisku z Wellsem, studiując dzienniki techniczne. Liczby były bezlitosne. Już teraz, zaledwie trzy dni po rozpoczęciu ćwiczeń, wskaźnik czasu konserwacji na milę dla Cromwelli wynosił zero przecinek zero siedem godziny, podczas gdy dla Shermanów zaledwie zero przecinek trzy. To ponad dwa razy więcej czasu spędzonego na naprawach, mruknął Grayson, patrząc na tańczące płomienie. Jak mamy wygrać wojnę, jeśli spędzamy więcej czasu pod czołgami niż w nich? Wells długo milczał, wsłuchując się w odgłosy nocy. Szum deszczu, odległe pomruki silników, cichy szczęk narzędzi, gdy niestrudzeni mechanicy pracowali przy świetle latarek. Widziałem raport z frontu włoskiego, sir, powiedział w końcu. Sherman może nie być tak szybki jak Cromwell, ale dociera do bitwy. Zawsze dociera. A czołg, który nie dotrze na pole bitwy, jest bezużyteczny, niezależnie od tego, jak dobrze wygląda na papierze. Te słowa zawisły między nimi, cięższe niż deszczowe chmury nad ich głowami. Upłynął tydzień, a kolumna Cromwelli znajdowała się teraz w środkowej Anglii, przemierzając tereny przypominające krajobrazy północnej Francji, gdzie wkrótce mieli stawić czoła prawdziwemu wrogowi. Mgła opadała powoli na pola, otulając czołgi szarym całunem, który tłumił dźwięki i zacierał kontury. Porucznik Grayson stał na skrzyżowaniu wiejskich dróg, wypatrując ciężarówek zaopatrzeniowych, które miały dostarczyć tak desperacko potrzebne części zamienne. Chłodne, wilgotne powietrze przesiąknięte było zapachem mokrej ziemi i dymu z odległych kominów. Ostatnie dni były pasmem niekończących się awarii, wycieki oleju, problemy z hamulcami, uszkodzone sprzęgła. Cromwell zostawiały za sobą czarny ślad niczym ślimaki, oleju silnikowego, płynu hamulcowego, potu i frustracji mechaników. Z pierwotnej kolumny dwunastu maszyn tylko siedem było w pełni operacyjnych. Pozostałe stały rozrzucone wzdłuż trasy, czekając na części lub holowniki. Grayson zacisnął dłonie w kieszeniach płaszcza, czując, jak palce drętwieją mu z zimna i niepokoju. Każda godzina opóźnienia pogłębiała ich porażkę. W oddali, przez mgłę, dobiegł go miarowy warkot silników. Nadzieja rozświetliła jego zmęczoną twarz, gdy wypatrywał ciężarówek zaopatrzeniowych. Jednak dźwięk ten był zbyt regularny, zbyt pewny siebie. To nie były ich pojazdy. Przez mleczną zasłonę wyłoniły się sylwetki czołgów. Kolumna Shermanów wracała z punktu kontrolnego, który Brytyjczycy mieli osiągnąć dwa dni temu. Amerykańskie maszyny poruszały się pewnie, jakby mgła i błotniste drogi nie stanowiły dla nich najmniejszej przeszkody. Na widok Graysona wiodący czołg zatrzymał się, a z wieżyczki wyłoniła się sylwetka kapitana Reynoldsa. „Poruczniku Grayson!” zawołał Amerykanin. Jego głos niósł się dziwnie wyraźnie w mglistym powietrzu. „Co pan tu robi sam? Gdzie pańskie czołgi?” W jego głosie nie było złośliwości, raczej szczere zdziwienie i troska, co jeszcze bardziej upokarzało Graysona. „Czekamy na części zamienne”, odpowiedział sucho, nie wdając się w szczegóły. Reynolds pokiwał głową ze zrozumieniem, po czym wskazał na swoją kolumnę. Wszystkie dwanaście maszyn w pełni sprawne. Musieliśmy wymienić jeden filtr oleju i dokręcić kilka śrub. Nic, z czym nasi chłopcy nie poradziliby sobie w ciągu godziny.
Wiatr przyniósł zapach świeżo upieczonych bułek. Amerykanie właśnie zatrzymali się na śniadanie, podczas gdy brytyjscy czołgiści żuli swoje racje, oczekując na części. Reynolds zszedł z czołgu i podszedł do Graysona, wyciągając paczkę papierosów. Posłuchaj, Grayson, powiedział, oferując mu Lucky Strike'a. To nie jest kwestia lepszych czy gorszych maszyn. To kwestia filozofii. Wasz Cromwell to wspaniała maszyna, naprawdę. Ale została zaprojektowana przez ludzi, którzy nigdy nie musieli naprawiać jej w polu, pod ostrzałem, z odmrożonymi palcami. Grayson przyjął papierosa, wdzięczny za ten gest koleżeństwa ponad rywalizacją. Zaciągnął się głęboko, czując, jak dym wypełnia jego płuca, przynosząc chwilowe ukojenie. Wiesz, co powiedział mi jeden z naszych generałów przed wyjazdem z Ameryki? Kontynuował Reynolds, patrząc na swoją kolumnę z nieukrywaną dumą. Powiedział, dowódca Shermanów jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pewien, że jego czołgi dotrą do bitwy. Dowódca Cromwelli jest w ciągłym stanie niepokoju. I teraz rozumiem, co miał na myśli. W oddali wreszcie pojawiły się ciężarówki zaopatrzeniowe, ich reflektory przebijały się przez mgłę jak błędne ogniki. Reynolds poklepał Graysona po ramieniu, wracając do swojego czołgu. Powodzenia, poruczniku. Mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się na linii frontu, nie w warsztacie naprawczym. Kolumna Shermanów ruszyła dalej, znikając we mgle tak szybko, jak się pojawiła, pozostawiając Graysona sam na sam z gorzką prawdą. W tej wojnie niezawodność, nie teoretyczna przewaga była kluczem do przetrwania i zwycięstwa. Porucznik Grayson stał w środku warsztatowego namiotu, otoczony częściami rozłożonych silników i narzędziami porozrzucanymi na brezentowej podłodze. Chłód wieczoru przenikał przez materiał, mieszając się z ciepłem lamp naftowych i piecyków, tworząc dziwną mieszankę temperatur, która potęgowała ogólne poczucie dyskomfortu. Na prowizorycznym stole rozłożone były wykresy i dzienniki, przedstawiające nieubłagane dane z dwutygodniowego maratonu Exercise Dracula. Każda kropka, każda linia na tych wykresach była jak oskarżenie skierowane przeciwko brytyjskiej filozofii projektowania czołgów. Major Jenkins, oficer techniczny przybyły tego ranka z ministerstwa, pochylał się nad dokumentami, jego czoło zmarszczone w wyrazie głębokiego niepokoju. To katastrofa, Grayson, powiedział cicho, jakby bał się, że same ściany namiotu mogą donieść jego słowa dowództwu w Londynie.
Shermany przejechały prawie pełne dwa tysiące mil. Nasze Cromwelle ledwo osiągnęły połowę dystansu, a i to przy ciągłej obecności ciężarówek naprawczych. Wiatr szarpał płachtami namiotu, tworząc mroczną symfonię, która współgrała z ich ponurym nastrojem. Sierżant Wells, który właśnie wszedł do namiotu, przyniósł ze sobą zapach dymu i mokrej ziemi. Jego mundur nosił ślady ciężkiej pracy, plamy oleju, rozdarcia, ślady spawania. Był ucieleśnieniem poświęcenia mechaników, którzy przez ostatnie dwa tygodnie walczyli z wiatrakami, próbując utrzymać brytyjskie maszyny w ruchu. Mam najnowsze statystyki, sir, powiedział, kładąc brudny notes na stole. zero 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 siedem godziny konserwacji na milę dla Cromwelli, zero zero trzy dla Shermanów. Mówiąc prościej, spędzamy ponad dwa razy więcej czasu pod czołgami niż Amerykanie. Major Jenkins przesunął palcem po wykresie, jakby szukał jakiegoś błędu, jakiegoś wytłumaczenia, które mogłoby złagodzić gorycz porażki. Ale liczby nie kłamały. Wiecie, co to oznacza w warunkach bojowych? Zapytał, nie oczekując odpowiedzi. To oznacza, że gdy nasi chłopcy będą naprawiać czołgi, Amerykanie będą już kilometry dalej, być może ratując nasze własne tyłki przed Niemcami. To nie jest już kwestia narodowej dumy, to kwestia życia i śmierci. Grayson podszedł do rozmontowanego silnika Meteor, który leżał na brezentowej płachcie niczym pacjent na stole operacyjnym. Był to cud inżynierii. Potężny, skomplikowany, piękny w swojej złożoności. Ale ta złożoność była jego przekleństwem. Prędkość, mruknął Grayson, dotykając jednego z cylindrów. Całe nasze podejście opierało się na prędkości. Szybciej dotrzeć, szybciej uderzyć, szybciej się wycofać. Ale co z tego, skoro nie dotrwamy do bitwy? Deszcz zaczął bębnić o dach namiotu, zagłuszając na moment ich rozmowę. Ten sam deszcz, który przez ostatnie dwa tygodnie był ich nieodłącznym towarzyszem, zmieniając drogi w błotniste pułapki i potęgując problemy techniczne. Amerykanie mają inną filozofię, kontynuował Grayson, odwracając się do pozostałych. Ich czołgi są proste, łatwe w naprawie. Każda część jest wymieniana w ciągu minut, nie godzin. Ich mechanicy mają czas, by się wyspać, podczas gdy my, zawiesił głos, wskazując na zmęczone twarze swoich ludzi, którzy nawet teraz po oficjalnym zakończeniu ćwiczeń pracowali nad naprawą maszyn. Major Jenkins zamknął dziennik z cichym westchnieniem. Przekażę raport do Londynu, ale nie spodziewajcie się cudów. Zmiana filozofii projektowania w środku wojny, pokręcił głową, nie kończąc zdania.
Wszyscy wiedzieli, co to oznacza. Kolejne miesiące, może lata, walki z maszynami, które zawodziły ich w najgorszych możliwych momentach. Kolejne załogi uwięzione w płonących stalowych trumnach, bo ich czołg zatrzymał się w kluczowym momencie. Kolejne bitwy, które można było wygrać, a które zostaną przegrane przez banalną awarię mechaniczną. Grayson wyszedł z namiotu, potrzebując świeżego powietrza i chwili samotności. Deszcz uderzał o jego twarz, zmywając pot i zmęczenie ostatnich dni. W oddali, przez zasłonę deszczu, widział sylwetki Shermanów ustawionych w idealnym szyku, gotowych do jutrzejszego powrotu do bazy. Wyglądały tak solidnie, tak pewnie, jak niema obietnica dotarcia do celu. Obok nich rozproszone i poobijane Cromwell, otoczone ciężarówkami warsztatowymi, wyglądały jak ranni na polu bitwy. Ta kontrastująca scena była doskonałym podsumowaniem Exercise Dracula i lekcji, którą przyniósł. W wojnie mechanicznej niezawodność, nie teoretyczna przewaga decyduje o życiu i śmierci. Londyn tonął w szarudze jesiennego zmierzchu, gdy porucznik Grayson przemierzał korytarze Ministerstwa Wojny. Jego kroki odbijały się echem od kamiennych ścian, mieszając się z odległym dudnieniem bomb V jeden, które spadały gdzieś na przedmieściach. Powietrze wewnątrz budynku było zatęchłe i ciężkie, wypełnione zapachem starego papieru, tytoniu i strachu, który zdawał się przesiąkać każdy zakamarek wojennego Londynu. Grayson niósł pod pachą teczkę z ostatecznym raportem z Exercise Dracula, dokumentem, który mógł zmienić brytyjskie podejście do wojny pancernej, jeśli tylko ktoś zechciałby go wysłuchać. Sekretarka wprowadziła go do gabinetu generała Richardsona, człowieka odpowiedzialnego za strategię pancerną. Pomieszczenie było zaskakująco małe i zagracone. Mapy, dokumenty i modele czołgów zajmowały każdy wolny centymetr przestrzeni. Sam Richardson siedział za biurkiem, które wyglądało jak pole bitwy papierowej wojny. Jego twarz nosiła ślady bezsennych nocy i trudnych decyzji, które kosztowały życie tysięcy ludzi. Porucznik Grayson powitał go, wskazując na krzesło naprzeciwko. Słyszałem, że ma pan dla mnie nieprzyjemne wieści. Grayson położył teczkę na biurku, czując ciężar odpowiedzialności, jaki na nim spoczywał. Za tymi papierami kryły się przyszłe losy załóg czołgów, którzy mieli ryzykować życie w maszynach, których niezawodność stała pod znakiem zapytania. To nie są tylko nieprzyjemne wieści, sir, odpowiedział, otwierając teczkę. To kwestia życia i śmierci. Wyciągnął wykresy i fotografie, rozkładając je przed generałem.
Każdy obraz przedstawiał awarię. Każdy wykres opowiadał historię porażki brytyjskiej inżynierii w starciu z prostotą amerykańskiego podejścia. Richardson studiował dokumenty w milczeniu. Jego twarz nie zdradzała żadnych emocji. Przez otwarte okno wpadały odgłosy miasta. Syreny karetek, odległe wybuchy, krzyki ludzi walczących z kolejnym pożarem wywołanym bombami. Londyn, jak Cromwell, walczył o przetrwanie, naprawiając swoje rany w przerwach między kolejnymi atakami. zero zero siedem godziny konserwacji na milę, mruknął w końcu generał, zatrzymując się na jednym z wykresów. Podczas gdy Shermany wymagają zaledwie zero zero trzy. To ponad dwa razy więcej czasu spędzonego pod czołgiem niż w nim. Grayson skinął głową, zadowolony, że generał od razu dostrzegł kluczowy problem. Nasze Cromwell są teoretycznie lepsze, sir. Szybsze, z lepszym stosunkiem mocy do wagi. Ale co z tego, skoro nie dojeżdżają do bitwy? Dowódca Shermanów jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pewien, że jego maszyny dotrą do celu. Dowódca Cromwelli jest w ciągłym stanie niepokoju. Słowa te zawisły w powietrzu, ciężkie jak pancerz czołgu. Richardson wstał, podchodząc do okna. Przez chwilę obserwował panoramę Londynu, miasta blizn i ran, które mimo wszystko trwało. Wie pan, poruczniku, zaczął nie odwracając się, inżynierowie, którzy projektowali Cromwella, nigdy nie spędzili nocy w polu, próbując naprawić zerwane sprzęgło przy świetle latarki, gdy pięćset metrów dalej czai się wrogi patrol. Oni widzieli eleganckie rysunki i imponujące specyfikacje, ale wojna nie jest elegancka. Wojna jest brutalna, brudna i prosta. Odwrócił się, a w jego oczach Grayson dostrzegł zmęczenie człowieka, który zbyt wiele razy wysyłał ludzi na śmierć. Przygotujemy nowy raport dla fabryk. Skupimy się na niezawodności, nie na teoretycznej przewadze. To będzie długi proces, Grayson. Nie naprawimy wszystkich Cromwelli w ciągu nocy. Ale możemy zacząć od części zamiennych, usprawnień, lepszego szkolenia mechaników. Powietrze wypełnił nagły huk. Kolejna bomba spadła gdzieś niedaleko, wstrząsając budynkiem i przypominając o kruchości ich egzystencji. Gdy Grayson opuszczał ministerstwo, niebo nad Londynem rozświetlały reflektory przeciwlotnicze szukające niemieckich bombowców. Ich jasne promienie przecinały ciemność jak stalowe palce, desperacko próbujące uchwycić wroga.
W tej apokaliptycznej scenerii porucznik czuł dziwny spokój. Wiedział, że jego raport nie zmieni wojny z dnia na dzień. Cromwelle nadal będą się psuć. Mechanicy nadal będą spędzać bezsenne noce, próbując je naprawić. Ale ziarno zostało zasiane. Filozofia zaczęła się zmieniać, a w długiej perspektywie to ta zmiana od teoretycznej przewagi do praktycznej niezawodności mogła uratować więcej istnień niż najgrubszy pancerz czy najszybszy silnik. Mijając zniszczone budynki i zmęczonych ludzi, którzy mimo wszystko trwali, Grayson zrozumiał, że ta sama lekcja dotyczyła nie tylko maszyn, ale i narodów. Nie teoretyczna doskonałość, ale praktyczna wytrzymałość decydowała o przetrwaniu. I w tym sensie, pomimo wszystkich technicznych porażek, Brytyjczycy mieli coś, czego nie można było zmierzyć w godzinach konserwacji na mile – nieustępliwość w obliczu przeciwności. To ona, bardziej niż jakikolwiek czołg, miała ostatecznie przechylić szalę zwycięstwa.